Takie, o dopiero zaczynam z pokerem, czy tu jestem zbalansowany na przykład, dostaję tego typu pytania, że jest kompletnie pominięte takie myślenie dedukcyjne czy myślenie indukcyjne, czyli w ogóle nie próbuje człowiek przechodzić od szczegółu do ogółu, czy od ogółu do szczegółu, w ogóle nie próbuje myśleć samodzielnie, tylko on już się zastanawia na temat balansu, ale nie, nie bardzo rozumie, z czego ten balans wynika, więc po prostu jakby idąc logicznie z tego, z, z tych przykładów, tak, patrząc na to w taki sposób, jakby ekstrapolując to i patrząc, wybiegając do przodu, estymując, no to zakładam, że jeżeli mam próbkę powiedzmy ośmiu, dziewięciu, dziesięciu osób, które zadają mi podobne pytania, czyli przychodzą i albo na przykład mówi ktoś, by, miałem rozdanie, w jaki sposób sobie to sprawdzić w solverze, bo on chciał sobie sprawdzić, no to jeżeli ktoś nie jest w stanie obsłużyć solvera i on od razu tam wrzuca to rozdanie, i właśnie tego typu mam zapytania, tego typu ludzie mają problemy, no to to po prostu świadczy o tym, że to jest trochę na zasadzie, wiesz, jakby na tor wyścigowy ktoś przyszedł, przyjechał z przyczepką, na której ma super maszynę z wyścigowym zawieszeniem, z super oponami, ze wszystkimi takimi niuansami, które trzeba umieć wykorzystać, no i przyszedł do ciebie i się zapytał, jak tam ustawić sobie lap timer włączyć na przykład, nie? Czy jakąś podstawową rzecz ustawić. No i wtedy zdajesz sobie sprawę z tego, że on w życiu tego sprzętu nie wykorzysta, wręcz zrobi sobie krzywdę, tak? Bo generalnie na przykład opona wyścigowa od opony drogowej różni się tym, że oponę, opona wyścigowa, jeżeli nie nabierze temperatury, ma dużo gorszą przyczepność niż opona drogowa. Więc paradoks jest taki, że amator szybciej pojedzie i bezpieczniej pojedzie na oponie drogowej niż na oponie wyścigowej. Także w tro- jest analogiczna sytuacja, jeżeli chodzi o pokera, nie? Że w pokerze taki super, super amator, który nie kuma, to nawet jak tam jakimś tu wrzuci, tam jakimś cudem odpali tego solvera, przeklika to rozdanie, to on sobie zrobi więcej szkody niż pożytku, aniżeli miałby siąść samodzielnie, bez żadnego solvera, nadać ręcz, zastanowić się, wejść w rolę przeciwnika, co ja mogę mieć w danym konkretnej sytuacji, tak, jaką ja mogę mieć w danej konkretnej sytuacji na jego miejscu rękę czy grupę rąk i po prostu organicznie zastanowić się nad tym, w jaki sposób sobie dopasować do tego strategię, nie? Także yy, no ja to tak widzę.
You haven't talked with me in a while. Could you wait with me on the dial? Good news, I'm only down a wire for you.